Piekarczyka. Jest to start osób szesnasto-osiemnastoletnich na dystansie trzech okrążeń. Po zakończeniu biegu Piekarczyka zbieramy się przed startem, przed bramą w celu prezentacji. A ja zapraszam dzieci. Uwaga. Wzorem lat ubiegłych oraz wzorem naszej imprezy. Proszę Państwa, właśnie kończy się już marsz Nordic Walking. W tej chwili trwa zbiórka za bramą. Zawodniczki i zawodnicy miała uprzyjemnić Wam dzisiejszy start. Jak widzicie, tylko jeden medal.
Ryszard, przedstawiciel grupy Elbląskie Włóczykije.
Pani Irena Karasiewicz oraz pani Magdalena Kuźma.
Ta grupa istnieje już ponad trzy lata.
To są najlepsze panie w kategorii Nordic Walking.
Zapraszamy wszystkich Elblążan do udziału. W każdy weekend spotykamy się o godzinie dziewiątej przed muszlą koncertową, przed muszlą koncertową w Bażantarni i zapraszamy wszystkich tych, którzy nie mieli kontaktu jeszcze z zorganizowaną grupą do tego, żeby wziąć właśnie udział w takich przejściach grupowych.
Gdzie się... O tak.